Okej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Kilgor i witam was w kolejnym tak bardzo oczekiwanym przez was odcinku z Unturned. Otóż to, jak pamiętacie, ostatnio przyjechaliśmy sobie tutaj na tą farmę i czort wie, co nas tu czeka. Ja pozabijałem tylko tutaj te zombiaki z racji tego, że mnie atakowały, tak? Okej. Plan na dzisiaj następujący. Musimy sobie stworzyć śpiwór. Otóż to, bo chciałbym osiedlić się na tej farmie, zgodnie z waszymi oczywiście sugestiami. No i co? Muszę przyznać, że dosyć dawno nie grałem tutaj na single playerze, więc tak na szybko sobie sprawdzę, co tu mam. Buckshot. Wyrzucę. Doszedłem do wniosku, że korzystanie z broni palnej jest średnie, bynajmniej mnie to nie rajcuje. Tutaj mam jakieś wooden spajki. Na pewno się przyda do budowy bazy. Gwoździe, boltsy. Tutaj mam coś do przegryzienia, ok. Przeszukajmy sobie <clears throat> tą farmę. Tu mamy double barrel. To nie potrzebuję. Civilian bolts. Naprawdę nie pogniewałbym się, gdybym znalazł właśnie to. No po prostu czytają mi w myślach. Chodź tutaj, gdzie jesteś, kuszo? Kusza jest bardzo świetna, przynajmniej jako jedyna broń dystansowa przypadła mi do gustu. Ze względu na to, patrzcie, jakie zarąbiste przybliżenie. No, mamy jedną strzałę, także powinno być spoko. Tutaj mamy kolta. No muszę przyznać, że drop jest średni, tak? Ale zobaczymy, zobaczymy, co tam dalej natrafimy. Tam jest kolejna farma. No, ze względu na to, że tutaj nic nie ma, chociaż wezmę sobie gaskan na drogę, bo nie będę szedł z buta, tylko pojedziemy naszym autkiem.
Albo w sumie, wiecie co? Może nawet go zatankujemy. Tylko czy on ma w sobie jakieś tam paliwo? Tego nie pamiętam. Zaraz się przekonamy o tym. Okej. Gas can wymienimy za wooden spike. Okej, coś tam było. Mamy prawie pełny bak, także spoko. Pojedziemy sobie na tamtą farmę. Tutaj oczywiście jakiś zombiak farmer. Jednak umarło mu się tak trochę. No trudno, w takim świecie żyjemy, tak? Za oknem burza, u mnie pada deszcz. Czyli pogoda naprawdę pod psem. Nie polecam, nie polecam takiej pogody. Giń, okej. Lecimy na farmę. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie wjeżdżam samochodem na farmę, tuż przy farmie. Bo lubię sobie zwabiać zombie, żeby zaczęły mnie atakować, a jakbym wjechał tym samochodem, mógłbym jeszcze jakiegoś nieumyślnie rozjechać i nie dostałbym expa i byłbym smutny. Co my tu mamy? Łom, Swift Magazine. O, zmęczyłem się. Trzeba... No, w końcu jakaś porządna broń. Zamieńmy sobie na maczetę. Tak między nami to sprawdziłbym. Nie mam żadnych painkillersów. A szkoda. Wielka szkoda. Co tutaj w tej stodole jest, co? Nic się przede mną nie ukryje. No nie, no kolta to ja nie chcę, tak? Mi niepotrzebny jest. What the fuck? Drzwi! Po co są tutaj te drzwi? Nie mam pojęcia. Po co są tutaj te drzwi, skoro nie ma ścian w tym miejscu? No ale mniejsza, nie zastanawiajmy się nad tym. Im człowiek mniej wie, tym lepiej śpi. Jestem takiego zdania. Okej, co my tam mamy? Zombiaka mamy. Chodź do taty. Okej. Zobaczmy teraz, ile mamy punktów experience. Zarąbiście, aż 180, także możemy sobie coś tutaj pomaksować. Dodamy sobie 2 w kondycję.
I co tutaj jeszcze? To jest też spoko. Wiecie co? Dobijemy sobie do pełnej setki i dodamy do Warriora trzeci punkcik. Myślę, że brzmi jak plan. Tutaj kolejna maczeta. Nie mam pojęcia, kto na tej farmie mieszkał, że dwie aż maczety miał. Sadzonki pozwolę sobie zbierać. Tak, bo będę je sadził. Co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Chyba nic już. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy wspomniałem. Dzisiaj będziemy sobie próbować zrobić śpiwór. Dlatego też musimy udać się do jakiegoś miasta. Ja mam tutaj na kartce zapisane, czego powinienem szukać. 7 szmat oraz 2 duct tape'y. Mam nadzieję, że poszczęści się nam i znajdziemy coś w ten deseń. Nie pogardziłbym także jakimiś środkami przeciwbólowymi. To też byłoby fajnie, gdybym jakieś znalazł. Okej, tam już widziałem zombiaka, chodź tutaj. Do widzenia. Ale o co chodzi? 14 FPS-ów tylko? Nie rozumiem. Nie rozumiem mojego komputera, tak jak i on mnie czasami nie rozumie, jak wy mnie nie rozumiecie, tak? Okej. Wejdziemy sobie tędy. Tam jeszcze jeden zombiak był. Tutaj też jest dosyć ich sporo. Może unikniemy walki z jakąś większą grupą. A zresztą pokażę wam jak działa nasz nowy nabytek. Widzieliście? Widzieliście to? Prosto w łeb. Okej, ten pad, tutaj jacyś strażacy? No raczej, bo mają ogień na czole, na kasku. Więc wyglądają jak strażacy. Okej. Wejdźmy sobie... O! No, no. Chciałeś mnie zjeść? Jestem niestrawny, zombisiu, przykro mi. Okej, co my tutaj mamy? Zepsutą tą. To sobie wyrzucimy, myślę. Tu mamy 3 worki z piaskiem. Jak najbardziej. Worków z piaskiem będziemy zbierać, ile się tylko da. Boże, co ja zrobiłem? Nie tak miało być. Chodźcie tutaj. Crafting.
Okej. Przerzucę sobie craft. Craft. Super. Tu mamy energy drink. Od razu się napiję tego energy drinka. No. Pijemy, pijemy. Wiem, że to nie wódka, ale też dobre. Co my tu mamy? Kuchenny nóż. Zepsuty sok. To mi jest niepotrzebne. Tutaj nas goni jakiś szalony doktorek. Come to papa. O, i strażak też następny idzie. Więc bez dwóch zdań tutaj gdzieś powinna być straż pożarna. I chyba nawet już ją widzę. Przejdziemy się tam z racji tego, że można tam znaleźć... O, panie zombiak! Od tyłu zachodzisz? Co ty, gimper? Następny pan zombie, wiecie co? Wezmę jeszcze tutaj tego, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. I zabiję. W grupce jakoś... No cholera jasna. Ile tu tych zombiaków? Ja nie mam zamiaru umrzeć, przykro mi. Kondycja nam się skończyła. Znaczy stamina. I co teraz? No co wy biegniecie za mną, jakbym był jakimś, nie wiem, celebrytą? Daj autograf. Daj mi autograf. Masz, masz, kurwa, masz. No i oczywiście, tak. Street. Ja chcę jeszcze żyć. Tutaj jakiś strażak idzie, no no. To przyjmijmy, że tamci strażacy to tak bardziej z OSP, nie? Bo <laughs> ich mundur się trochę różnił. No. Cholerka. Nawet nie macie pojęcia, jak źle się gra na 15 FPS-ach. Chociaż nie wiem, nie wiem. Mój komputer jest dziwny. No. Jeszcze tego brakuje, żeby mnie zeżarły. Ja tu mam plany, zombiaki. Bardzo kreatywne plany stworzenia śpiwora. No. No traf go w końcu. Machasz tą maczetą jak byś był ułomny jakiś. No i patrzcie, no zginę.
Wiecie co? Czekajcie momencik, ja ogarnę te 15 FPS-ów, bo mnie szlag zaraz trafi. Za chwilę jestem z powrotem. Okej, jestem z powrotem. No i teraz już powinno być lepiej. Chociaż niczego bym nie zakładał z góry. Dobra. Tu widzę kolejnego strażaka. Chodź tu, panie strażak. Dzień dobry. Oj, pan kucharz idzie także mnie skosztować zapewne. Gdzie by tutaj mogły być jakieś leki? To jest bardzo dobre pytanie. I czy w ogóle tutaj jakieś leki są? Poczekajcie jeszcze tylko chwileczkę. Ja sobie tutaj włączę na nowo stoper. Tam było 12 minut chyba. Okej. Co my tutaj mamy? Pałka policyjna. What the fuck? Nie dam się tak zajść. Nie ma bata, mam tylko 18% HP. Zombiaki. Tak się nie da. O! Kolejni. Zaczyna się robić niebezpiecznie. Co, jeszcze kolejne za mną? Na szczęście nie. No. Spróbujmy się skupić, żeby poumierały tutaj te zombiaki. I żebym przy okazji ja nie wyzionął ducha. Okej. Okej. Jest spoko. Dobra. W takim razie już mam nadzieję, że czeka nas tylko i wyłącznie miła eksploracja. Gwoździe wezmę z sobą. Wooden shooter. Tego potrzebuję? Nie potrzebuję tego. Patyk. Chociaż wiecie co? Wezmę. Tak, tak na wszelki wypadek. Gdyby mi się tam w przyszłości miało przydać. Okej. Mieliśmy wejść tutaj w poszukiwaniu właśnie tej siekiery. Fire Axe. Wydaje mi się, że ona jest lepsza niż ta zwyczajna. Co tu jeszcze mamy? Nic nie mamy. Dobra. Wjeżdżam tutaj, tu mogą być jakieś leki. Te tabletki. Morfina. Okej, super. Wydropiłem ja tamtą siekierę? Chyba tak. W takim bądź razie. No dobra, no ten Wooden shooter wyrzucę. W razie czego to sobie po prostu go skraftuję. Chciałbym mieć jedno chociaż wolne miejsce w ekwipunku. Od razu lepiej. Aż się pojaśniło trochę. Tu mamy kolejną morfinę. Lubię dawać w żyłę. Pyk. Okej, tam gdzieś jeszcze jakiegoś zombiaka słyszałem. Następne takie tabletki. O, proszę, proszę. Okej, to sobie to zjemy, obniżymy trochę toksyczność organizmu tym. Weźmiemy te ciuszki, znaczy ciuszki. Te szmaty, tak? Okej. Wiecie co? Wygląda na to, żebym coś sobie wrzucił na ruszt. Jednakowoż mam coś tutaj. Jedz, jedz. Teraz jeszcze raz sobie to wciągnę nosem. Okej. Widoczność ograniczona. O. Następny pan policjant. Czego ty się tak czołgasz, koleś? Civilian Bolts. Nieprzydatne. Wejdziemy tutaj, zobaczymy jeszcze, co jest w tych kontenerach. Okej. Tylko żeby mnie żaden skurczybyk nie zaszedł z flanki. Widzieliście? Widzieliście go w ogóle? Ja go nie widziałem. Z której strony on w ogóle przyszedł? Tak się nie da. Giń. Nawet dwa. Super. Lubię to. Dobra. Tam jeszcze jednego widzę. I tam jeszcze jednego. Zabijmy, podkradnijmy się. Chodź, chodź. No naprawdę! Co one jak z podziemi wyrastają? No, tego się nie da przełknąć już. Okej, co my tu mamy? Piłę. Tutaj idzie ziomeczek.
Okej. Piłę sobie wezmę. Scrap metal. Czy mi będzie potrzebny scrap metal? Wydaje mi się, że na razie nie. <clears throat> Okej. To w takim razie sobie dopłyniemy teraz do brzegu. I lecimy do jakiegoś innego miasta. No, z tego co widzę, to wątpię, czy uda nam się teraz nazbierać tych materiałów na śpiwór. Tutaj gaskan. Dobrze słyszałem. Się czaił za plecami. Okej. Kolejne gwoździe. Jest, duct tape. Super. Tylko, co my możemy zrobić? Coli się możemy napić, ale to na jedno nam wyjdzie. Tutaj mamy jakąś strzelbę. Jeszcze jest tutaj coś. Palnik? Ja wiem, czy mi w tym momencie jest potrzebny palnik. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj. Bolcy. Tu nic nie ma. Tu podobnie. Okej. W tym momencie mamy już dwa duct tape'y. I wystarczy, że znajdziemy 6 szmat. O co pewnie nie trudno w dzisiejszym społeczeństwie, tak? I możemy sobie zrobić śpiwór. Czego ja tutaj jeszcze nie potrzebuję? No ten gaskan jest zbędny. Ale jeden lepiej mieć w ekwipunku. Zeżremy sobie teraz tego batonika. Tego w sumie też można zeżreć. Wcinaj, wcinaj. Okej. O, tutaj coś jest. Zepsuta marchewka. No niekoniecznie. Tam gdzieś słyszałem zombiaka. Znaleźć sklep z ciuchami. To by było fajnie. Tam dosyć często występują właśnie szmaty.
Tutaj zobaczymy, być może coś jest. Lina, gwoździe, gwoździe. Patyczek, no. Patyczka nie potrzebuję, tak? Puszka. Do czego mi... Wiecie co? Nie do końca to obczajam jeszcze, ale wydaje mi się, że jeżeli połączymy tą puszkę z jakimś napojem, to uzyskamy manierkę. Canteen. Canteen. I będę mógł uzupełniać sobie wodę cały czas, co by było bardzo przydatne. Gdzie jest tutaj fast food jakiś? Tutaj nie, tutaj na pewno też nie. Tu policja. Pamiętam, że gdzieś właśnie mijałem. Tutaj być może. Chociaż głowy nie dam sobie obciąć. Nie. To nie było w tym miejscu. A jednak. Wyrzucimy sobie na chwilę to. Wejdziemy w crafting. Tak, gdzie jest kan? No, jestem ślepy. Tutaj jest, okej. Chyba nie. To chyba w ten sposób jednak nie działa, a szkoda. Ciebie wyrzucimy. Ciebie podniesiemy, okej. No i co? No i w tym momencie pojedziemy sobie w świat. Tutaj jest nasze autko. Jeszcze tylko spojrzę, czy nic za mną nie idzie. Jadę na krawędzi, 32% hapsów. Okej. Światła sobie zapalę, bo jeszcze gdzieś wjadę. Nie wiadomo gdzie. Dobra. Ta noc mnie denerwuje, tak? Nic, nic, praktycznie nic nie widzę. Tutaj jakieś auto stoi.
Bez benzyny w sobie. Tylko co ono tu robi? Mniejsza, dobrze wiedzieć, że coś takiego tutaj jest, tak? Oj. Wypadek! Dobry wypadek nie jest zły. Okej, jadę. Na farmę. Chociaż w sumie, skoro tu były zombiaki, to znaczy, że nie przeszukałem tych okolic? Dobra. Parkuję sobie tutaj i jedziemy tym koksem. Zapraszam do tańca. Ej, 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 ej. Ty mi nigdzie nie odjeżdżaj, okej? No. Dobra. Wiecie co? Wydaje mi się, że w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek i resztę materiałów na śpiwór poszukamy już w kolejnym. Także subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, łapkujcie, róbcie milion innych rzeczy, o których na pewno każdy z was dobrze wie. No nic, trzymajcie się. Cześć!